Siemanko, ziomeczki, gramy w League of Legends, ale będzie opening. I otwieramy. Oczywiście z najgorszych do najlepszych. Najpierw te czynienie psot. Nie lubię. I żegnaj, przyjacielu. I teraz po prostu kapsuły. Ezreal, Zoe, Teemo, Xin Zhao, Kassadin, Sivir, Dr. Mundo, Fizz, Sylas, Tristana, Nunu, Janna, Jax, Leona, MFK, Malphite, Amumu i 720 niebieskiej esencji. Kapsuła Patrol Kajsa, Kayle i 200 pomarańczowej esencji. Trzy fragmenty i 250, no, mamy kluczyk, to co stworzy, jednak wszystko otworzę. Ale jeszcze tutaj mam pyk, Jace i Ven. Soraka, Sylas, Ezreal, 10 mitycznej esencji i Legenda 6. To mogę sobie rozmienić. I tak rozmieniam te se, co... Tak. Teraz skrzynie. Tak, teraz te skrzynie. Lucian. Wolibel Burza Północy. Panteon Myrmidon. Swain z Piregueitel. Totem Miłośnika Psów. 150 mitycznej esencji i Wl. Dobra, otwieramy te doskonałsze. Draven Żniwiarz Dusz. Lodowy Ezreal. Totem Polo z podziemi i 150 esencji. I teraz otwieramy pogromca smoków Braum. SKT1 Jhin. Kindred Duchowego Rozkwitu. Ash Shelwot. Król Viego. Mam najnowszego skina do Viego. Łama Serc Lucian. Xin Zhao. Wieczny Smok Brand. Kasek Duchowego Rozkwitu i Igiele Blanc.
Żelwowska, wytworny Draven, Nunus i Wilam Wielka Stopa, Azyl Władca Globów, Falaon Amumu i Projekt Vayne, kolejny skin projektu. Strażniczka Vayne! Dwie legendy od razu. Dobra, i teraz pójdziemy na LOL, tylko to sobie robię tak, pyk, rzadkość. Tak, trochę będę miał. Dobra. Pyk, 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 pyk. Varus Mrocznej Gwiazdy. Kenzy Odysei. Evelynn Krwawego Księżyca. I tak. To na pewno. Patrzę tylko, co mogę zrolować. Dobra, może zroluję se Dravena. Bo Dravenem nie na razie nie będę grał, to zroluję. Braum. Tak. Dżinem nie będę chciał. Dobra. Może mi odda? Uwaga, uwaga i... Karma. Dobra, nie będę rolował dalej, tylko sobie rozmienię na pomarańczową esencję. Jeszcze tu pyk, pyk, pyk. No tutaj. Jeszcze ten, po prostu rozmienię 190 tokenów na odłamek losowego bohatera. Reszta pójdzie, rozmienię na esencję. Będę miał kluczyk na przyszłość. Okej, mam kluczyk i teraz po prostu rozmienię na 10. Jeszcze trzeba jeszcze jedną postać odblokuję.
Dobra, otwieramy. Azir, Lamblul, Skarner. Nie będę wam zanudzał, to już na ten moment skończę. Dobra. Nancy. Pogromca popiołów Sylas. Ikona ramki pogromcy popiołów Sylasa i mamy pogromcę popiołów Sylas. No i posiadamy. No i git. Trochę tych pokrzceń. Dobra, teraz trzymajcie się do następnego. Cześć.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has